W Zabrzu zawrzało w nocy, zniknął z budynku przy Wolności 288 baner o powierzchni ponad 80 metrów kwadratowych. Według świadków wydarzeń wisiał tylko kilka godzin. Przedstawiał obecną władzę Zabrza w sposób komiksowy. W środku siedzi caryca, według twórców banera obecna prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik. Obok stoją zatrzymani przez ABW i CBA Adam M., przewodniczący Rady Miejskiej, oraz Adam K., były wiceprezydent Zabrza. Widać na banerze ścisły związek pomiędzy prezydent Zabrza a urzędnikami. Twórcą i właścicielem banera jest prywatna osoba Adam Malczewski.
Montaż z banerem i projekt tego wszystkiego około 7 tysięcy złotych.
Pan Adam, kiedy tylko dowiedział się o kradzieży banera, podjął własne śledztwo. Doprowadziło go ono do Zabrzańskiej Straży Miejskiej.
Otrzymaliśmy informację od pełnomocnika Komitetu Wyborczego Skuteczni dla Zabrza o tym, iż właśnie w tym miejscu, o którym Pan mówi, wisi baner, który zagraża bezpieczeństwu osób przechodzących tamtędy. Od 2 dni Straż Miejska prowadzi akcję w całym mieście zmierzającą do tego, aby usuwać wszystkie banery zagrażające bezpieczeństwu ruchu drogowego, bezpieczeństwu osób przechodzących tamtędy.
Właściciel chce odzyskać swoją własność. Tymczasem dotarli do niego ludzie, którzy po 22 przed banerem widzieli prezydent Zabrza Małgorzatę Mańkę-Szulik oraz jej zastępcę Krzysztofa Lewandowskiego. Kilkanaście minut później dziwnym trafem zadzwonił do Straży Miejskiej pełnomocnik Komitetu Wyborczego obecnej prezydent.
Odbieram to w ten sposób, że to tylko i wyłącznie polityczne było zlecenie, żeby to zdjąć na zlecenie pani Małgorzaty Mańki-Szulik, prezydent miasta Zabrze.
Straż Miejska przyznała się do tego, że zdjęła baner, powołując się na to, że zagrażał bezpieczeństwu. Decyzję swoją podjęła na podstawie raportu strażników, a nie na podstawie opinii fachowców. Sprawa jest rozwojowa. Właściciel boi się o to, w jakim stanie otrzyma baner z powrotem. Jest przekonany, że to właśnie Małgorzata Mańka-Szulik kazała osobiście zdjąć podległej jej Straży Miejskiej kontrowersyjny baner.